Zobacz, jakie te komputery mądre. Dajmy na to, że chcemy umieścić jakiś obiekt trójwymiarowy tutaj w naszym nagraniu, znaczy w moim nagraniu za aparata, bez żadnych tam czujników, tak jak w telefonach, żyroskopów, nie żyroskopów, to te nasze mądre komputery potrafią znaleźć na obrazie jakieś elementy z dużym kontrastem i tam poustawiać trackery i na podstawie tego, jak one się ruszają bliżej, dalej na boki i w ogóle potrafią odwzorować ruch kamery w scenie 3D. Zobacz, jak ruszam tutaj aparatem i w blenderku tak samo rusza się kamera. Oprócz tego dostajemy taką sztuczną podłogę i to jest taki punkt odniesienia. Wiadomo, nie wiem, gdzie jest horyzont, jaka jest płaszczyzna i można tutaj ustawiać sobie jakieś modele. No i już jesteśmy właściwie gotowi, żeby dać jakiś własny model albo jakiś z internetu pożyczony. I jest elegancko, trudno odróżnić, czy jest prawdziwy, czy nie. No dobra, można by jeszcze włączyć tekstury. O, już są jakieś kolorki. Niby jest fajnie, ale jeszcze nie do końca. Więc włączmy Path Tracing, czyli z każdego piksela leci sobie promień światła, odbija się od wszystkiego kilka razy i aż trafia do źródła światła i na tej podstawie jest obliczany kolor piksela, niby tak jak w prawdziwym świecie, chociaż jeszcze daleko, ale to już zaczyna jakoś wyglądać. Oprócz tego najlepiej mieć taką panoramiczną teksturę 360 dookoła z tego punktu, w którym stoi obiekt i wrzucić do blenderka i niech oświetlenie się liczy na podstawie tej tekstury, czyli nie trzeba ustawiać żadnych sztucznych świateł, tylko trzeba ustawić w odpowiedniej orientacji tą teksturkę. No chyba że ona nie do końca dobrze działa, to niektóre takie mocne światła, takie jak te tutaj dwie podłużne lampki, można sobie domodelować, żeby to jednak trochę lepiej i realistyczniej wyglądało. Trzeba pamiętać, żeby to ustawić z tą teksturą, żeby się zgrywało, było w jednym położeniu. No i najważniejsza rzecz, kolejna najważniejsza rzecz, to trzeba dodać cień. O, i jak jest cień, to już to zaczyna wyglądać jak prawdziwe. No i oprócz cienia trzeba jakiś tam, czy trzeba, nic nie trzeba, ale można jakiś compositing tak zwany zrobić.
gdzie dopasujemy kolorki do sceny, czyli czarne ma być tak czarne jak coś najczarniejsze na nagraniu, białe ma być tak jasne jak coś najjaśniejsze na nagraniu i kolorki już są jako tako dopasowane. Uznaję to za robotę skończoną.